Żuk gnojowy. Jeśli ktoś z was narzeka na chujową robotę, to niech pozna pana żuka. Ten skurwesyn ma dopiero gówniane życie. Osiągają do 2,5 cm długości i są dosyć popularnymi skurwysynami. Najczęściej można je spotkać na polach szukających jebiących gówien. To właśnie z gówna lepią kule, które pchają, turlają, potykając się i wpadając ryjami w ciepłą jeszcze parującą końską srakę. Ale po kiego chuja one tak turlają te sraczyska? Ano dlatego, że dbają o swoje gównożerne potomstwo. Wykopują dziury do 50 cm głębokości i upychają je gównem po same brzegi. Zaczynają jebiące ruchańsko. Sraka wpada samicy w robaczą cipę, a samcowi pod naplet. Jarają się zapachem tego gówna. Smród kiła i mogiła. Następnie składa jajca w balasa. Młode gównojadki żywią się tym przez 2 sezony. Umazane i zapierdalające kupą wychodzą na powierzchnię w poszukiwaniu samicy i konia, który się porządnie wysra, aby ulepić kulistego balasa i iść w ślady rodziców.